Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mistrzostwa Świata już powoli się kończą, zostały nam teraz dwa mecze półfinałowe i wiadomo, mecz o trzecie miejsce i finał. Dzisiaj spróbuję wytypować, kto moim zdaniem <laughs> wejdzie do tego finału, a kto zagra mecz o trzecie miejsce, jak to będzie wyglądało. A zanim to zrobię, to powiem wam tak szczerze, ciekawi mnie, co jest tak naprawdę większą sensacją i też możecie dać swoje opinie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Czy to, że Niemcy odpadli i nie zakwalifikowali się do 1/8 finału, wygrywając jeden mecz, jeden remis był i mieli jedną porażkę, czy może jednak to, że Dania odpadła z turnieju też po trzech meczach, tyle że Dania nie wygrała żadnego i tylko mieli remis z Tunezją i później dwie porażki. Także ja jeszcze trzecie, czy może jednak awans Maroka do półfinału, bo tego to raczej myślę, że nikt nie spodziewał się, nawet nic nie mówię już o początku tego turnieju, nikt nie stawiał Maroko, chyba że dojdzie tak daleko, że będą walczyć o medale. I teraz tak, jak ja to widzę, słuchajcie, Argentyna, Chorwacja. Tutaj myślę, że spokojny awans Argentyny. Tutaj ogólnie jaki wynik ostatecznie stawiam? Ja stawiam 2-1 dla Argentyny. Wydaje mi się, że ogólnie stawiam tak. Argentyna zdobędzie bramkę, Chorwacja wyrówna, a Argentyna później strzeli gola na 2-1. Tak ja to przewiduję. Czy się mylę, to i tak zobaczymy, <laughs> ale tak ja obstawiam. Argentyna jest w finale, a Chorwacja zagra mecz o trzecie miejsce. I tutaj drugi półfinał Francja-Maroko. Myślę, że tutaj spokojny awans będzie Francji. Myślę, że tutaj już nie będzie tej sensacji i to Francja spokojnie to wygra. A jaki wynik ostatecznie stawiam? Stawiam tutaj 2-0. 2-0 dla Francji. Maroko tu nie zdobędzie gola. Francja w finale, Maroko mecz o trzecie miejsce z Chorwacją. I tutaj sensacja. Maroko wygrywa mecz o trzecie miejsce z Chorwacją. Taki jest mój typ. Tutaj Maroko to wygra. I teraz też stawię jakiś wynik. I tutaj powiem wam, powiedziałbym, że taki sam jak mieli z Portugalią, czyli 1-0. Wydaje mi się, że tutaj zdobędą jedną bramkę i już do końca będą bronić wyniku. I to Maroko zdobędzie medal brązowy. Czy się mylę? Dobre pytanie. I oczywiście finał. Mój typ jest taki, że Francja, Argentyna i tutaj Francja zdobędzie, obroni tytuł mistrza, Argentyna wicemistrz świata. Taki jest ogólnie mój typ, a ostatecznie Francja to wygra 2-1. Powiedzmy 2-1 dla Francji. No ogólnie jestem tego bardzo ciekawy, ale tak jak powiedziałem, nie wiem, co to jest większą sensacją, czy to, że... A, jeszcze Chorwacja pokonała Brazylię, bym jeszcze to zapomniał dodać. Sensacją większą jest to, że... Dobra, wybaczcie te małe cięcie. Także możecie dać znać w komentarzu, co wy myślicie. Czy... Tak, wibracja telefonu, ale jedna osoba mi tutaj dzwoni. Nieważne teraz. Czy to może to, że Niemcy odpadli z turnieju już po trzech meczach, czy to, że, nie wiem, Dania odpadła od razu, tak szybko. Czy może jednak nawet, że Belgia nie awansowała. Tutaj ten model i tak jest pełen sensacji, także możecie dać znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie, jak wy to widzicie. Chętnie poczytam wasze opinie. Także tak to jest, ale tak po prostu obstawiam. Francja, Argentyna to jest finał. Francja wygrywa. Maroko, Chorwacja, mecz o trzecie miejsce i tutaj Maroko sensacyjnie zdobywa medal. Czy się mylę? Zobaczymy, ale <clears throat> wy możecie również dawać swoje opinie w komentarzu. Tymczasem widzimy się w następnym materiale. Zostawiać łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy, piszcie śmiało, kto waszym zdaniem wygra te Mistrzostwa Świata, jak wy to widzicie. I widzimy się w następnych materiałach. Siema.